Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. Birds have better, we should stick together. I know I said it never think I was better alone. Can change the weather, might not be forever, but if it's forever, it's even better.
Mam nadzieję, że jak co roku zabawa będzie udana. Uczniowie będą korzystać z atrakcji, które dla nich przygotowali nauczyciele.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur różni cię. Kiedy słyszałam, nie uwierzycie, ktoś śpiewał o tym, że kocha życie, a ja piosenkę śpiewam. Zawsze była roześmiana, brała dzieci na kolana i dawała im wafelki, a psom kości i serdelki.
Ja bym chciała tutaj wręczyć ten puchar, puchar pana prezydenta Artura Łakomca dla najlepszej drużyny. Chciałabym tu w imieniu swoim i pana prezydenta Artura Łakomca powiedzieć kilka słów właśnie takiej wdzięczności za mijający rok szkolny i podziękować pani dyrektor i wszystkim pracownikom szkoły, nie tylko za ten rok, ale też za ten piknik, za to, że możemy się dzisiaj cieszyć swoją obecnością, że tu jest.
Bo będzie mi, bo będzie dziś miał słodko i
A ja piosenkę śpiewam o niczym, bo ja po prostu śpiew lubię ćwiczyć.
Poprosimy głośniej troszkę.
Il est temps debout, une rose à la main, à part il n'attend rien. Seems like it was yesterday when I saw your face.